1,5 miliona polskich rodzin wpadło już w ubóstwo energetyczne. 1,5 miliona polskich rodzin nie stać już na opłacenie rachunków za prąd i gaz. Co ósmy Polak musi ograniczać wydatki na jedzenie, by mieć w domu ciepło, by mieć w domu możliwość umycia się w ciepłej wodzie. Najnowsze dane Polskiej Izby Gospodarczej sprzedawców węgla są porażające. Nie dajemy sobie rady z drożyzną powstałą po pierwszej fali wymuszonej przez Brukselę ekotransformacji. A za półtora roku rusza nowa fala podwyżek. Znacznie wyższych, bo system ETS-2 obejmie także transport. Planowanie rządowe osłony dla najuboższych to jest jak leczenie gangreny ubóstwem energetycznym plastrem. Zielony Ład trzeba odrzucić. Teraz, natychmiast, inaczej ta gangrena pożre nas wszystkich. ETS-2 jest morderstwem dla całej gospodarki w Polsce. Praktycznie cały świat odrzuca ETS-2 poza Brukselą.